Jak jestem chory, to jestem w dupie, bo nic nie mogę robić, ani nagrywać na YouTubie, ani kręcić Gimby nie znają, ani kręcić vlogów. Uczyć się też nie mogę, w zasadzie to powinienem tylko leżeć i spać i jakoś się kurować, ale no postanowiłem jednak, że coś nagram. Także cześć, witam wszystkich z tej strony Turpat, witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj chcę opowiedzieć o tym, co tak naprawdę dużo ludzi mnie pytało od pewnego czasu, a ja tak jakby nigdy się do tego nie ustosunkowałem, to znaczy odrzucałem to, odrzucałem, że powiem później, powiem kiedy indziej i tak dalej, no ale wypada o tym powiedzieć w miarę coś konkretnego, a mianowicie chodzi o gimnazja. Chodzi o gimnazja o to, że ich nie będzie. Znaczy, co mi do tego, tak? Co mi do tego, już dawno gimnazjum skończyłem, mam to już gdzieś i tak naprawdę to, że gimnazja zostaną zlikwidowane i będzie przeprowadzona z powrotem, przywrócona podstawówka ta ile? Siedmioletnia, ośmioletnia, a potem czteroletnie liceum, no mnie nie dotyczy nijak, no bo ja już to mam za sobą. Jednak dużo ludzi mnie pytało pod względem mojego kanału, Gimby nie znają. Co zrobisz z nazwą kanału, jakby zamkną gimnazja? No, co zrobię z kanałem, to mogę już wam teraz powiedzieć, że po prostu nic nie zrobię, znaczy nie zmienię nazwy kanału, dlatego że instytucja została zlikwidowana. Powiem więcej, nazwa kanału będzie jeszcze bardziej atrakcyjna, ponieważ samo słowo gimby prędzej czy później odejdzie w zapomnienie, jeżeli gimnazja znowu nie powrócą. I samo słowo gimby będzie niejako <laughs> czymś takim nostalgicznym, prawda? Więc to jeszcze daje wartość dodaną do nazwy mojego kanału. Także wydaje mi się, że raczej nazwy nie będę zmieniał, no bo to byłoby kompletnie bez sensu z mojej strony. A wracając do tego, co sądzę o gimnazjach, że powrócą i tak dalej, no to jak ja poszedłem do podstawówki, to w tym momencie wprowadzono gimnazja, czyli nie wiem, 99 rok, coś takiego. No i dla mnie to wtedy nie miało znaczenia, no bo byłem w podstawówce i tak byłem w ogóle w szkole, więc się cieszyłem, że coś jest nowego. No i nagle, kiedy już pojawiło się to gimnazjum i kiedy już skończyłem 6 klas podstawówki, no to wtedy zaczęło mi to doskwierać albo i nie. Będąc w klasie w podstawówce, no miałem tam jakby swoich znajomych, swoją jakąś tam paczkę, no znałem tych ludzi. No a gimnazjum mieliśmy o dziwo w tym samym budynku, znaczy może nie w tym samym budynku, były dwa budynki, podstawówka i gimnazjum połączone ze sobą jakby i były tam oczywiście inne wejścia i jakoś ludzie z gimnazjum nie bardzo się mieszali do tych z podstawówki, ale co stało na przeszkodzie, żeby zrobić to dużo sprytniej niż zostało to zrobione? 99%, no nie wiem tak naprawdę, czy ktokolwiek zrezygnował z tego pomysłu, ludzi, którzy chodzili do podstawówki, poszli też do tego samego gimnazjum, które było tuż obok, no bo po co szukać innego, skoro już dobrze się zna tą szkołę, dobrze się zna tych nauczycieli, bo niektórzy tam powiedzmy byli podobni, więc po co po prostu zmieniać całe środowisko, jak można zostać w tym samym. Tym bardziej, że przez te wszystkie 6 lat, no człowiek się jakoś tam niejako no już jakby oswoił z tym wszystkim, polubił tych ludzi. Jeżeli ktokolwiek miał jakieś takie wielkie problemy w podstawówce, no i nie chciał mieć do czynienia z tym samym środowiskiem, to to było dla niego wyjście, żeby się wypisać z tej szkoły i przenieść się zupełnie gdzie indziej, ale dla mnie było oczywistym, że pójdę do gimnazjum, do tej samej szkoły, do której chodziłem w podstawówce. No i to było dość dziwne, ponieważ przypisywali nas do innych klas i to troszeczkę mi się nie podobało, ponieważ Gdy byłem w podstawówce, no to wszyscy ludzie z podstawówki, ode mnie z klasy na przykład, przeszli do tego samego gimnazjum, więc co stało na przeszkodzie, żeby po prostu przenieść tę klasę i jeden do jeden przenieść ją w formie klasy z gimnazjum. Czegoś takiego nie było i po prostu nas wymieszali masakrycznie. Wymieszali nas, kiedy ja przyszedłem zobaczyć nowy rozkład ludzi w klasach, czyli po prostu na drzwiach były takie gablotki i tam wieszała nam była karteczka klasa A, klasa B, klasa C, klasa D i były wypisane nazwiska. No ja gdy zobaczyłem te nazwiska, no to się troszeczkę przeraziłem, ponieważ nie było tam prawie nikogo, kogo znałem, nie było nikogo, kogo znałem z mojej klasy, czyli po prostu tam była po prostu jakaś mieszanina, tak? Mieszanina ludzi, niektórych kojarzyłem z innych klas, a my nie do końca pałaliśmy jakby jakąś dużą sympatią do innych klas, bardziej traktowaliśmy ich jako rywali niż jakichś tutaj towarzyszy. No i tak wiedząc, że będę powiedzmy sam wśród obcych, no troszeczkę się zmartwiłem. Na szczęście po paru perturbacjach, które tam miały miejsce, kiedy to jeden z moich kolegów, drugi, trzeci, czwarty przepisali się do tej klasy i po tych różnych roszadach, które miały miejsce właśnie w składzie tych klas, no troszeczkę się to poprawiło i byłem ja i powiedzmy moich czterech dobrych kolegów i reszta nowych, tak? Reszta nowych, których mniej więcej kojarzyłem, ale nie do końca. No i gimnazjum, muszę wam powiedzieć, było trochę takim, no cóż, no nie bez kozery, coś, słowo gimbus i tak dalej ma jakiś taki negatywny wydźwięk, ponieważ gimnazjum było najgorszą taką mieszaniną ludzi w najgorszym ich okresie życia, okresie dojrzewania. Wtedy naprawdę człowiek dostawał małpiego rozumu i po prostu to, co się działo w gimnazjum, to naprawdę nigdy czegoś takiego nie doświadczyłem. Takiego rozpierdolu, można by powiedzieć, takiego chaosu, takiego, no takich po prostu łamania zasad. W podstawówce byliśmy wszyscy grzeczni, w liceum już w miarę wchodziliśmy w dorosłość, więc też niejako ta matura nas tutaj straszyła, ale gimnazjum to było po prostu coś, gdzie nikt się nic nie uczył, wszyscy się po prostu, no takie akcje, jakie my robiliśmy w gimnazjum. Znaczy ja nie robiłem, bo ja byłem z tych grzecznych, tak, ale moi koledzy, no to po prostu aż można by to opowiadać długo, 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 ale nie chcę za kogoś opowiadać tej historii, może kiedyś wam coś opowiem. No po prostu to przechodziło ludzkie pojęcie. Ludzkie pojęcie. Też <clears throat> swoją drogą gimnazjum, ja nie do końca przepadałem za tym pomysłem. Znaczy, nie przepadałem głównie za tym, że na samym początku, ponieważ te klasy, tak, te klasy się pomieszały, nie znałem już tych ludzi, których znałem w podstawówce i tak dalej, ale potem po 3 latach gimnazjum tak naprawdę uznałem, że to był dobry czas. To był dobry czas po pierwsze i właśnie to, co kiedyś było dla mnie problemem, stało się plusem, ponieważ przez to, że dostałem nowych ludzi w klasie, tak naprawdę poznałem więcej ludzi, tak? Kontakty z tymi, którymi chciałem... Czekajcie, muszę nos wysmarkać. Z tymi, którymi chciałem utrzymywać kontakt, utrzymywałem nadal, a w gimnazjum poznałem kilku, nawet kilkunastu fajnych ludzi, z którymi potem się jakby tam kumplowałem, także to dało też nowe możliwości, ponieważ no, gdybyśmy ciągnęli to samo od podstawówki, to tak naprawdę bylibyśmy z tymi samymi ludźmi od nie wiem ilu, 6, 7, 8, 9 lat, prawie 10 lat z tymi samymi ludźmi codziennie się widzieć, no troszeczkę mogłoby po pierwsze się znudzić, po drugie moglibyśmy się mieć siebie dość. W gimnazjum było na początku takie otrzęsienie po prostu Nowość, nowość, nikogo nie znam, to z jednej strony, ale z drugiej strony po 3 latach doceniam to i szczerze mówiąc uważam, że to był w miarę dobry pomysł. Z drugiej jednak strony ucierpiało też na tym troszeczkę liceum, ponieważ w liceum powinno się być, wydaje mi się, 4 lata. Tak, ponieważ 3 lata w liceum jest troszeczkę za krótko. W liceum uważałem, że tam tak naprawdę można było zrobić sobie taką fajną, zgraną paczkę z tych ludzi, którzy tam byli, ponieważ już jesteśmy dorośli, powiedzmy, ludzie w liceum też są jakoś tam wybrani, bo u mnie, nie wiem jak u was, ale jak się liceum wybierało, no to się bardzo patrzyło na to, jaki on ma tam poziom reprezentuje, jakie są progi punktowe, no i ludzie w liceum raczej byli na podobnym poziomie, powiedzmy intelektualnym, co ja i wydaje mi się, że z nimi najprościej byłoby mi się dogadać, ponieważ niektórzy po gimnazjum nie szli dalej, znaczy nie, musieli iść dalej, ale szli na przykład do zawodówek albo do innych rzeczy, których ja na przykład bym nie chciał, prawda, więc w gimnazjum była mieszanina wszystkich charakterów, w liceum jeszcze jakoś to sprecyzowało, zresztą w liceum było też profilowane, więc jak ja poszedłem na ścisły profil, no to tam miałem ścisłe umysły, więc jakieś tam wspólne języki mogłem z tymi ludźmi znaleźć. No i będąc z nimi przez 3 lata, nie do końca wydaje mi się udało mi się tak jakoś super z nimi zżyć, ponieważ no to było za mało czasu, to było za mało czasu, tak naprawdę fajnie się czułem dopiero w trzeciej klasie liceum, kiedy już się poznaliśmy, tak naprawdę po tych 3 latach wiedzieliśmy więcej o sobie, prawie wszystko, no i brakowało tego takiego ostatniego roku, takiego, w którym naprawdę byłoby fajnie i niestety no po 3 latach liceum się szybko skończyło, także moim zdaniem, tak już podsumowując tą całą dywagację na temat powrotu tego systemu starego i wykasowania gimnazjum, wydaje mi się, że tak, gimnazjum uważam za fajny okres w moim życiu, nie wiem jak u was, możliwe, że to był u was horror, ale ja bardzo miło wspominam gimnazjum. Podstawówki nie lubiłem nigdy, bo tam po prostu taka dzieciarnia i tak dalej, i tak dalej. No a liceum jest po prostu za krótkie było. Także plusem będzie to, że liceum będzie dłuższe, bo 4 lata liceum to naprawdę fajny pomysł i wydaje mi się, że wtedy się rodzą najlepsze przyjaźnie i wtedy się naprawdę ludzie poznają, ponieważ no, mają więcej czasu na to. A minusem jest to, że będą ludzie siedzieć 8 lat, tak? 8 lat podstawówki i 4 liceum. 8 lat podstawówki będą siedzieć w tym samym gronie. No i to po prostu ich może już zniszczyć, ponieważ no, od małego dzieciaczka do w zasadzie już dorosłego chłopa i czy tam do dziewczyny, no tyle się zmienia w życiu człowieka, <laughs> że niektóre rzeczy też powinny zostać zrestartowane, przynajmniej w moim przypadku to się opłaciło. I nie wiem, jak będą ludzie się zachowywać w tym starym systemie, niektórzy go chwalili, niektórzy go hejtowali. Było dużo, dużo sprzeciwu odnośnie gimnazjum. Ja go jestem w stanie to zrozumieć, ponieważ naprawdę gimnazjum to jest mikser najgorszego okresu życia.
I takie odizolowanie go było naprawdę no, ryzykownym pomysłem, ale wydaje mi się, że było fajnym takim restartem życia, jednocześnie trochę zabierając tej magii z liceum. Osobiście wolałbym, żeby gimnazjum zostało, mimo iż nie chodzę już, to jednak jeżeli ktoś by mnie zapytał, to wolałbym, żeby gimnazjum zostało z prostego powodu. Kanał Gimby nie znają miałby mimo wszystko dalszą rację bytu. Mimo iż powiedziałem na początku, że nazwa kanału, mojego drugiego kanału, na który was zapraszam, troszeczkę też dostanie pozytywnych, jeżeli chodzi o to, że gimnazjum również odejdzie w zapomnienie, to jednak wolałbym, żeby ta instytucja została, żebym miał się na czymś opierać. To jest takie moje prywatne zdanie. Nie mam innego, ponieważ nie mam innego interesu mieć. Nie mam dzieci, nie mam ochoty wracać do gimnazjum za bardzo, bo już jestem jakby trochę bardziej zaawansowany, jeżeli chodzi o mój system edukacji. Także to są moje jedyne spostrzeżenia jako z mojej osoby. Ja patrzę na gimnazjum tylko przez pryzmat tego, że taka instytucja będzie istniała i że będę mógł sobie opierać na tym mój kanał, powiedzmy. Także dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego materiału. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o przywróceniu tego starego porządku, usunięciu gimnazjum, jak to teraz będzie wyglądało, czy wydaje wam się, że to będzie na dobre, czy na złe, jak wspominacie wasze gimnazjum. Ja wspominam nawet spoko, ale liceum wspominam lepiej, wydaje mi się, także wydłużenie liceum, wydłużenie podstawówki. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji kanału i komentarzach. Na razie i cześć!